Będąc fanem dwóch popularnych fikcyjnych światów, Harrego Pottera i Władcy Pierścieni, można odnieść wrażenie, że w pewnych kwestiach są bardzo podobne. Kto nigdy nie porównywał Dumbledore'a do Gandalfa, niech pierwszy rzuci kamieniem. Istnieją również osoby, które doszukują się podobieństw między głównymi bohaterami. Jednak moim zdaniem najwięcej zbieżności widać w upiorach z obu serii, Dementorach oraz Upiorach Pierścienia. O tym też będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam. Zaczniemy od wyjaśnienia, czym właściwie są owe stworzenia. Dementorzy to jedne z najbardziej przerażających, plugawych stworzeń istniejących w świecie czarodziejskim, które żywią się szczęściem, nadzieją i spokojem. Natomiast upiory pierścienia są najbardziej śmiercionośnymi sługami, jakich posiada główny antagonista ze świata wykreowanego przez Tolkiena. Siali przerażenie wśród przeciwników Saurona. Przejdźmy do podobieństw, które udało mi się znaleźć między wspomnianymi wcześniej potworami. Są antagonistami. Nie są ani martwi, ani żywi. Są mrocznymi, zakapturzonymi istotami. Są opisywane jako duże istoty odziane w czerń, która ma kolor śmierci, smutku i rozpaczy. Wywołują strach i poczucie beznadziejności. Ranią głównego bohatera. Boją się światła. Mówi się, że są nieśmiertelne. Dementorzy składają pocałunek polegający na wyssaniu duszy, pozostawiając człowieka w stanie permanentnej wegetacji. Natomiast upiory pierścienia posiadają umiejętność zwaną czarnym oddechem, która wywołuje utratę przytomności lub śmierć. Trzeba przyznać, że lista podobieństw jest imponująca. Zanim przejdziemy do omówienia różnic, odbiegnijmy na chwilę od tematu. Zbierając informacje do materiału, natrafiłem w internecie na ciekawą, lecz raczej mało prawdopodobną teorię, która mówi, że uniwersum Harrego Pottera i Władcy Pierścieni są ze sobą połączone. Cytując autora, po ostatniej zwycięskiej bitwie mającej miejsce w Powrocie Króla, upiory pierścienia mogły pozostać uśpione, gdy świat trwał dalej. Następnie, gdy pierwszy mieszkaniec Azkabanu zaczął odprawiać mroczne rytuały, przypadkowo wezwał upiory pierścienia, które z biegiem lat rosły w siłę. Tak jak mówiłem, teoria nie jest zbyt przekonująca. Pomysł, że akcja Harrego Pottera i Władcy Pierścieni mogłaby się dziać w tym samym świecie, jest co najmniej śmieszny i głupi. O teorii wspomniałem wyłącznie w celach humorystycznych, więc nie bierzcie jej na poważnie. Choć na pierwszy rzut oka te mroczne stworzenia są do siebie w jakiś sposób podobne, to patrząc na tło obu serii, tak naprawdę więcej ich dzieli niż łączy. Po pierwsze, słudzy Saurona kiedyś byli ludźmi. Zmienili się w upiory poprzez ulegnięcie mocy pierścienia. Dementorzy zaś nigdy ludźmi nie byli. Pomimo podobieństwa wcześniej wspomnianego czarnego oddechu i pocałunku dementora, różniły ich techniki ataku. Upiory z Władcy Pierścieni potrafiły posługiwać się orężem, mieczem, maczugą itd. Natomiast strażnicy Azkabanu ograniczali się jedynie do wysysania szczęścia i dobrej energii. Choć w Śródziemiu mówiło się, że upiory są nieśmiertelne, to nie jest to do końca prawda. W bitwie na polach Pellenoru jeden z nich zostaje pokonany przez Eowynę. Jednak jest to temat na inny odcinek. Dementorzy faktycznie są nieśmiertelni, a poskromić je może jedynie światło. Warto wspomnieć, że Nazgule są oddanymi sługami Saurona. Natomiast dementorzy, pomimo tego, że w bitwie o Hogwarts przymierzyli się z Czarnym Panem, nie są nikomu lojalni. Ostatnią różnicą jest symbolika. Można powiedzieć, że upiory pierścienia symbolizowały chciwość, natomiast dementorzy byli uosobieniem depresji. Jeżeli skupimy się na powierzchownych aspektach, to faktycznie istoty z obu fantastycznych światów są do siebie podobne. Jednak zagłębiając się bardziej w fabułę obu książek, dochodzimy do wniosku, że różnic jest znacznie więcej niż podobieństw. Jeśli chodzi o tytułową inspirację, to wątpię, że J.K. Rowling inspirowała się literaturą Tolkiena, gdyż nie znalazłem żadnej informacji, która potwierdzałaby tą tezę. Nie znalazłem nawet wzmianki o tym, że autorka Harry'ego Pottera kiedykolwiek przeczytała Władcę Pierścieni. Wydaje mi się natomiast, że autorzy mogli czerpać z tego samego archetypu mrocznej, tajemniczej i przerażającej istoty. Wyjaśniałoby to podobieństwa wizualne między Strażnikami Azkabanu a sługami Saurona. Podsumowując, moim zdaniem nie jest to inspiracja. Mało tego, nie jest to nawet luźna inspiracja. Jest to zwykły zbieg okoliczności.